Ne, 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 ne. A jaki to jest serwer SMP? A powiedz mi, gdzie mogę się zarekrutować? No, Discorda znajdziesz w opisie tego filmu. A, to super fajnie, na pewno wejdę. Dobra. A więc są tam bardzo różne fajne <laughs> rzeczy. Na przykład statystyki, drop kluczy z każdego gracza i będziesz mógł je otwierać za pomocą skrzynek. Wow, ale to jest mega ekscytujące. Na pewno się tam dostanę. A tak jeszcze poza filmem. Weź zostaw suba i łapkę w górę.